Podczas czwartego Kongresu Transportu Publicznego przyznaliśmy nagrody samorządom i przedsiębiorstwom aktywnie działającym w zakresie poprawy komunikacji w miastach. Chcieliśmy wręczyć Państwu nagrodę. Jako wydawca portalu doceniamy wysiłki, jakie SKMK w ostatnich latach podejmowała. Zapraszam więc tutaj do nas na scenę.
To jest nagroda portalu Transport Publiczny dla firmy Szybka Kolej Miejska za 10 lat konsekwentnego rozwoju, cenionego i chwalonego przez warszawiaków aglomeracyjnego przewoźnika kolejowego. To jest coś, co spowoduje, że będziemy jeszcze lepiej pracować.
Jesteśmy znaczącym elementem transportu publicznego w Warszawie. Chcemy być i chcemy się rozwijać. A mam nadzieję, że kolejne lata pokażą, że kolej to przyszłość, zwłaszcza w tych wielkich aglomeracjach, co pokazały duże miasta na świecie.
Kolejną nagrodę zdecydowaliśmy się przyznać miastu Szczecin za skuteczne wdrażanie zaawansowanych narzędzi zarządzania flotą pojazdów komunikacji miejskiej oraz system dynamicznej informacji pasażerskiej.
Przede wszystkim podziękowania dla współpracowników moich z Zarządu Dróg i Transportu Miejskiego, dlatego że zajmują się tym wszystkim. Ta nagroda jest właśnie potwierdzeniem tego, że to, w którym kierunku my idziemy, jak zmieniamy komunikację miejską, publiczną w Szczecinie, to jest właśnie dobry kierunek.
Kolejnym nagrodzonym jest firma Man Truck and Bus Polska spółka z o.o.
Dziękuję bardzo. Może ja przeczytam. Za konsekwentne podążanie ścieżką rozwoju rodziny wysokiej jakości, komfortowych i oszczędnych autobusów miejskich. Bardzo dziękuję za zaufanie, za docenienie tego, co robimy. Dziękuję bardzo i proszę pamiętać o nas.
Teraz chciałbym zaprosić do nas przedstawiciela miasta Zielona Góra, które to doceniliśmy za wysiłki prowadzące do wymiany autobusów obecnych na autobusy elektryczne, które mają szansę uczynić z Zielonej Góry pierwsze miasto w Polsce z całkowicie zeroemisyjną komunikacją publiczną.
Chcemy być najlepsi, chcemy być pierwsi, chcemy wymienić i mieć już od przyszłego roku 90 elektrycznych autobusów po to, żeby Zielona Góra była zielona. Już serdecznie wszystkich zapraszam do śledzenia tego projektu. A Państwu, którzy nam tą nagrodę przyznali, bardzo gorące podziękowania.
Zdecydowaliśmy się nagrodzić również firmę, która umożliwia nam wygodny sposób płacenia za przejazdy. Zapraszam do nas przedstawiciela firmy PayU.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że dostaliśmy tą nagrodę. Jest to potwierdzenie naszych wieloletnich starań o to, aby być nowatorskim, bezpiecznym, łatwym i szybkim w realizowaniu płatności. Mam nadzieję, że dalej będziemy tak działać i mam nadzieję, że nie jest to nasza ostatnia nagroda.
Gratuluję wszystkim nagrodzonym. Mam nadzieję, że na następnym Kongresie Transportu Publicznego będziemy mogli nagrodzić kolejne samorządy i kolejne przedsiębiorstwa, które przyczyniają się do poprawy jakości transportu publicznego w Polsce.